Młodociany zabójca złapany po ucieczce z więzienia. TJ Lane, 19-letni mężczyzna, który odbywał karę potrójnego dożywocia za spowodowanie strzelaniny w szkole, został złapany po tym, jak uciekł z więzienia w Lima w Ohio. Lane, Clifford E. Opperud i inny mężczyzna uciekli o 7:40 wieczorem z więzienia.
DRC employees here at the Allen Oakwood Correctional Institution noticed a breach of a fence. Shortly after, three men were observed fleeing on foot from the facility.
Lane w 2012 roku zabił trójkę uczniów w swojej szkole średniej. Używając pistoletu kaliber 22 strzelił dziesięciokrotnie w grupę uczniów.
We just had a shooting at our school. We need to get out of here. Oh my God.
Lane pojawił się później w sądzie w koszulce z napisem „Killer”. Przeklinał, zachowywał się obscenicznie i obrażał rodziny ofiar.
Same who pulled the trigger that killed your sons now masturbates to the memory. Fuck all of you.
Wiadomość o jego ucieczce wstrząsnęła okolicą. Został znaleziony jedynie 100 metrów od więzienia obok kościoła następnego ranka i został zatrzymany.